Jak prawidłowo siedzieć? Właśnie, drugi odcinek tego, jak prawidłowo siedzieć. Mówiliśmy o tym, że prawdopodobnie siedzisz za dużo, to już jest wiadome, w biurze, w samochodzie, w domu i tak dalej, i tak dalej. Więc żeby nie powielać pewnych złych naszych schematów, prawdopodobnie ruszyłeś już głową, ruszyłaś, teraz czas ruszyć barkiem. Wierzę, że głowa zaczęła pracować i jest znacząca poprawa i jest znacząca różnica, więc czas się wziąć za nasz staw ramienny, nasz staw cały barkowy z kompleksem ramię, obojczyk, łopatka. I znowu celem naszym jest przede wszystkim możliwość wykonywania ćwiczeń tam, gdzie pracujesz, więc umówmy się, że jesteśmy przy biurku. Ja na potrzeby nasze stworzyłem sobie takie oto stanowisko pracy. E, dziwnie się przy nim czuję, bo bardzo rzadko pracuję przy biurku, natomiast e, umówmy się, że jest to biurko na wielkim waszym open space lub w waszym e, biurze. Co zrobimy na początek? Przede wszystkim bardzo ważna sprawa to jest to, żeby siedzieć nie już wiemy jak, tylko starać się jakby elongować do góry. Tak? I w momencie, kiedy zachowasz pozornie lub wiesz, jak ta pozycja powinna wyglądać, wykonamy proste ćwiczenia. Chcemy rozruszać całe stawy ramienne i wiemy, że raczej jest tendencja do tego, że się garbimy, wysuwamy ramiona do przodu i wykonujemy taką pozycję, więc wszystko, co będziemy chcieli robić, będziemy chcieli wykonać raczej do tyłu i w dół lub zmobilizować nasze stawy ramienne, uruchomić. Pierwsze ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie będzie dość proste. Będziemy starali się unosić ramiona i puszczać. Możesz, jeśli czujesz, że są te ramiona zastygłe, trzymać je na yy, swoich nogach lub po prostu puść je wzdłuż tułowia. Do góry i na dół. Do góry i na dół. Staraj się robić to w taki sposób, żeby głowa nie była wysuwana do przodu, tylko cofnij ją, aby mieć takie wrażenie, jakby powstała druga broda, ta niekoścista. Drugi ważny element podczas wykonywania tego ćwiczenia, w ogóle ćwiczeń, będzie to, żeby nie wypinać i nie robić łuku z naszego kręgosłupa, tak zwanego banana, tylko starać się, żeby on był prosty, wyciągnięty do góry. Jeszcze raz. Do góry i w dół. Unosimy ramiona do góry. Powoli, nie przyspieszamy. Tempo jest powolne, należy unieść, można zatrzymać i puścić. Unieść i opuścić. Drugie ćwiczenie będzie polegało na tym, że będziemy ramiona nieznacznie wysuwać do przodu, to jest tylko akcent, ale bardzo mocno cofać. Wysuwamy do przodu i bardzo mocno cofamy. Do przodu i bardzo mocno cofamy. Staramy się cały czas pracować, żeby pierwszy ruch był wykonywany przez łopatkę, czyli idzie do przodu i teraz łopatka jest cofnięta do tyłu. Tak?
Do tyłu. Następnie bardzo ważny element będzie polegał na tym, że będziemy nasze ręce, co robili? Rotowali na zewnątrz i do wewnątrz. Na zewnątrz i do wewnątrz. I nie staraj się na początku wykonywać tych ćwiczeń od razu super w pełnych zakresach, ponieważ będzie dochodziło do tego ruchu. Na razie go nie chcemy. Chcemy ustabilizować łopatkę, cofnąć głowę i wykonywać rotację do tyłu i do przodu. Rotację na zewnątrz i do wewnątrz. Rotację na zewnątrz i do wewnątrz. Po zrobieniu tego, kiedy zrobiliśmy kluczowe nasze ćwiczenia, będziemy chcieli teraz się wziąć za... No tak. Kolejne ćwiczenie, które, kolejne ćwiczenie, które będziemy chcieli wykonać, to będzie krążenie ramion do tyłu, uwzględniając oczywiście to, że staramy się bardzo obszernie wykonywać te ruchy, płynnie i widzimy, czy jedno ramię idzie płynnie względem drugiego, czy jest jakieś przeskakiwanie, czy jest jakieś napięcie. Po wykonaniu kilku krążeń do tyłu zróbmy do przodu. Po wykonaniu do przodu to jest ten ruch, który znowu powielamy go na co dzień, więc wykonujemy go delikatnie i kończymy ten ruch na pewno krążeniem w tył. Krążenie ramion do tyłu. Krążenie ramion do tyłu, obszerne ruchy. Następnie spróbujmy ten sam ruch wykonać z rotacją zewnętrzną ramion, maksymalnie w tył. Wyciągamy się do góry, nie wysuwamy głowy do przodu, trzymamy ją cały czas lekko cofniętą. Brzuch tutaj musi być centymetr wciągnięty, żeby pozwoliło nam stabilnie siedzieć na tym krześle. Okay? Po wykonaniu tych prostych czynności, które mają na celu rozruszanie stawu ramiennego, całego stawu barkowego, żeby ta łopatka się ładnie ślizgała, żeby obojczyk ładnie się ślizgał i głowa ramienna w stawie, możemy wykonać kilka ćwiczeń wzmacniających. Należy złapać od dołu krzesło i spróbować, oczywiście cofnięte ramiona do tyłu już prawidłowo, głowa cofnięta, brzuch wciągnięty, wyprostowani, unosić do góry, wykonać krótki skurcz i puścić. Chcemy unosić ramiona do góry, a oczywiście moje ręce trzymają się siedziska i nie pozwalają. Do góry i puszczam. Wysuwam ramiona do góry, czyli stawy barkowe, łopatka, wszystko idzie do sufitu. Okay? Teraz będę próbował złapać sobie kolana i maksymalnie będę chciał ściągnąć łopatki do tyłu i rozluźnić. Do tyłu i rozluźnić. Do tyłu. To się wiąże oczywiście z napięciem klatki piersiowej. Cofam łopatki Cofam łopatki. Chodzi o niewielkie wzmocnienie tego, co przed chwilą uzyskaliśmy, czyli nowy zakres ruchu trzeba zawsze zwiększyć, wzmocnić jakimś ćwiczeniem wzmacniającym. Kolejna rzecz. Siedzimy sobie i na pewno masz oparcie. Fajnie, gdy to oparcie nie jest ruchome w danym momencie. Staramy się utrzymać ręce w taki sposób, żeby miękko leżały, odwrócone do sufitu dłońmi, natomiast łokcie i łopatki są cofnięte, łokcie wciskają w tym momencie w oparcie i wykonują to samo. Głowy nie wysuwamy, cofamy, wciskamy łokcie w oparcie, łopatka idzie pierwsza, rozluźnij. Wciśnij łokcie, rozluźnij. Wciśnij łokcie, rozluźnij. Wciśnij łokcie, rozluźnij. Po wzmocnieniu tego należałoby wykonać oczywiście również wzmocnienie naszych rotatorów. Czyli pierwsza rzecz. Bierzemy sobie nasze kolana i staramy się ścisnąć. Tak? Ściskamy, ściskamy, rozluźnij. Automatycznie proponuję zmienić ułożenie rąk do środka i teraz starać się rękę rotować na zewnątrz z oporem oczywiście o kolana. Puszczamy, zmieniamy układ rąk. Do środka staramy się, żeby wykonać rotację do wewnątrz. Rozluźnić. Następnie na zewnątrz i rozluźnić. Do wewnątrz, rozluźnić. Pamiętajmy, że w stawie ramiennym zachodzi ta rotacja, którą przed chwilką wykonywaliśmy jako mobilizację, więc bardzo płynny, lekki, przyjemny ruch rotacyjny, kiedy możemy wzmocnić nasze rotatory. Jest też ciekawe ćwiczenie, które może nam pozwolić wzmocnić, to jest ruch taki, jeśli możesz położyć rękę oczywiście z tyłu na plecach, na wysokości oczywiście gdzieś pasa, staraj się wciskać dłoń w kierunku przed nim. Ale pamiętaj, w momencie, kiedy wciskasz, nie rób tego, tylko staraj się ustabilizować łopatkę, utrzymaj pionową postawę ciała, cofnięta jest broda i wciskasz dłonią. Uwaga, wciskam, rozluźniam. Przenoszę rękę do góry, łokieć maksymalnie cofam, łopatkę stabilizuję i teraz ręką, dłonią wciskam w głowę. Delikatnie, to jest może piętnaście procent całej siły. Rozluźniam, przechodzę znowu do tyłu. Wciskam częścią grzbietową dłoni do przodu, ustabilizowane ramię. I następnie znowu zmieniam i wciskam. Powtarzam to kilka razy, zmieniam rękę na drugą. Wzmacnianie rotatorów.
Kolejne ćwiczenie będzie polegało na tym, żeby zmobilizować rotację w stawach, w stawie ramiennym. Wykonujemy prostą rotację na zewnątrz i do wewnątrz, na zewnątrz, do wewnątrz, na zewnątrz, do wewnątrz, poprzez kręcenie rękoma. Można też to zrobić w taki sposób, że utrzymujemy sobie ręce w poziomym ustawieniu, równoległym do podłogi i wykonujemy rotację na zewnątrz. Tak, na ile mamy zakres. Istotne tutaj jest to, żeby łokcie były przyklejone do żeber, łopatka ściągnięta, głowa nieznacznie cofnięta. Wykonujemy rotację na zewnątrz, wracamy. Na zewnątrz, do wewnątrz. Dlaczego rotację głównie na zewnątrz? Ponieważ my wykonujemy rotację wewnętrzną i siedzimy najczęściej w taki sposób, więc znowu chcemy całą naszą klatkę otworzyć i rozruszać łopatkę i staw barkowy. Kolejne ćwiczenie, które możemy e, zrobić z cyklu wzmacniania, polega na tym, że jeśli masz biurko i ono jest zazwyczaj stabilne, bądź jakąś szafkę, u mnie ono jest dość przesuwne, więc ja sobie je ustabilizuję, usiądę w miarę bokiem i cel będzie taki, żeby położyć sobie przedramię, ramię nie ma znaczenia, możesz siedzieć w taki sposób, możesz trzymać rękę w taki sposób, żeby starać się tą rękę odwodzić, czyli wzmacniać cały staw naramienny głównie. Polega to na tym, że znowu wciskam ręką, moim ramieniem ustabilizowanym, przy ustabilizowanej łopatce do boku i puszczam. Wciskam i puszczam. Wciskam i puszczam. Następnie znowu odwracam się w drugą stronę i robię to samo analogicznie z prawą stroną. Czyli chodzi o to, że najlepszą pozycją jest zmieniona pozycja na jakiś czas, więc warto się po prostu ruszać podczas naszej pracy. Często zgłaszacie, że czujecie dość duży ból w postaci bardzo napiętego mięśnia czworobocznego grzbietu, w postaci kamieni i ciężko to rozluźnić. Odruchowo łapiecie się za właśnie to miejsce, czyli mięsień czworoboczny grzbietu. Polecam zrobić ten sam chwyt, ale przez kciuk, czyli ten kciuk schować. W tym momencie mamy lepszy chwyt, pewniejszy. I wykonajmy serię prostych ruchów poprzez lekkie skompresowanie tego mięśnia, około dwudziestu do trzydziestu procent całkowite, jaką macie, ścisnąć i utrzymywać. Nie pociągać do przodu, ale utrzymać stabilnie. Skłon do boku, rotacja do przeciwległego barku, zgięcie głowy do przodu, wyprost głowy do tyłu, powolne tempo oraz chowamy po skosie głowę w pachę.
A ręką cały czas trzymamy. Zmienić oczywiście uchwyt na drugą stronę. Powtórzyć kilka razy. Wszystkie te ćwiczenia rób oczywiście w swoich zakresach, w swoim tempie. Około dziesięć do piętnastu powtórzeń. Wolno, nie spiesz się. Najlepiej byłoby, gdyby gdybyś wstał lub wstała i wykonała to na stojąco, na przykład podczas drogi do toalety lub jeśli robisz sobie kawę, klikasz guzik, robi się kawa, a Ty ćwiczysz, bo najlepsza pozycja to zmiana pozycji. Ruszaliśmy głową, czas na ruszenie barkiem. Powodzenia!